Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku zaprezentuję Wam już przez wielu z Was bardzo dobrze znany model One od serii fajek VYRO z firmy Aeon. Taka skomplikowana sprawa, ale jest to fajka przenośna, bardzo fajnie wykonana i no bardzo ciekawa pod kątem swojego designu. Wielu Was się zastanawia, czy to w ogóle dobrze się z tego pali, więc dzisiaj pokażę, że się da. Zapraszam. Mam tutaj przed sobą dwie fajeczki od, z tego modelu One. Jedna to jest specjalna seria z, połączona z firmą Novitec, która tam jakieś rzeczy tuningowe robi dla samochodów. To później zobaczycie, jak będę z niej palić. A w tym momencie pokażę Wam taką standardową serię. I ona jest tak zapakowana w taki nie za wielki kartonik. Otwieramy sobie, jest całość bardzo fajnie zapakowana. Mamy instrukcję, mamy bardzo dobrze wykonaną gąbkę, taką bardzo sztywną, w której mamy adapter na węża, taki tyci z o-ringami i, i fajka. To jest akurat wersja Steel Rose i tu wszystko jest stalowe i jest takie o, naprawdę ciężkie. Później wezmę wagę i zobaczę, ile to waży. I to jest cała fajka. Oto. Tu jest akurat model właśnie, że mamy tą część zrobioną z metalu. Większość modeli od VYRO, tak jak później zobaczycie, ten jest zrobiony z karbonu. Mamy w komplecie też uszczelkę na cybuch i żeby sobie to rozkręcić, musimy odkręcić najpierw adapter na cybuch. Całość jest wykonana, wszystkie elementy na pewno stalowe, są wykonane z kwasówki. Bardzo dobrze wykończona fajka, z, oczywiście z bardzo dobrego materiału, więc jeśli podoba Wam się design, jak i się podoba Wam konstrukcja tego i zamysł tej fajki, to na pewno będziecie bardzo zadowoleni z wytrzymałości. Po odkręceniu adaptera po prostu ściągamy sobie pokrywkę i to jest taki stalowy, stalowa pokrywka, w której mamy w środku uszczelkę. I ten walec nam się tutaj na tej uszczelce uszczelnia, więc ta fajka jest szczelna. I dalej odkręcamy sobie sleeve. Muszę Wam powiedzieć, że ta wersja Steel jest jeszcze black, black matte. Różne są tam kolory z tego z wersji Steel. Fajnie to wygląda, naprawdę turbo elegancko, bardzo ładnie ten kolor wygląda. Teraz akurat się palcuję, bo już go biorę w ręce. Mamy ten osłonkę, czy nazwijmy to dzban, można powiedzieć część dzbana, bo to jest cała fajka, nic więcej do tego nie mamy. Zdejmujemy tą pokrywkę, tą osłonkę i mamy, muszę to jakoś opisać. To jest rurka zanurzeniowa, a to to tak jakby elementy, które nie mają <laughs> nazwy, ale chodzi o to, że wtedy się zaciąga dym, przez te otwory na dole mamy dyfuzor już automatycznie, że tak powiem, wbudowany, więc normalnie tutaj woda bąbelkuje i następnie e, przez tą część, czy tą rurkę, czy ten dym, który nam się zgromadzi na górze, jest zaciągany dym i idzie nam do płuc. A tutaj mamy Jest w środku wbudowana kulka, to się dalej da rozkręcić. To jest kulka zaworkowa, więc w tym drugim elemencie jest to po prostu odpowietrznik. I nam dym wylatuje z tego miejsca, więc bardzo fajny efekt. Mamy wagę do dwóch kilo, powinniśmy się zmieścić.
Oj, nie wiem.
Słuchajcie, półtora kilo. Półtora kilo to fajka waży. E, jak się bierze w rękę, to taki czuć po prostu kawałek solidnego materiału, solidnego metalu. E, wersja karbonowa jest sporo lżejsza, tysiąc trzysta niecałe, więc tam mamy tylko dwieście gram różnicy. Więc ten sleeve aż tak dużo nie waży. Sam ten spód po prostu jest bardzo masywny.
A tak dla mnie tylko jeszcze tą najmniejszą.
No, tyle samo.
Tyle samo?
Tak. Do tego modelu VYRO One mamy też szereg różnych akcesoriów. Jest między innymi taki otoczka, taka nazwijmy to torebka z żelem chłodzącym w środku, czy trochę działa na zasadzie bazuki. Nakładamy to i nam chłodzi to wodę, chłodzi nam w sziszę. Bo problem w tej fajce jest taki, że tak jak widzicie te dziurki na dole, tam się naprawdę niewiele ponad te dziurki nalewa tą wodę i ona jest po prostu bardzo mało, więc ona się bardzo szybko grzeje, więc niestety efekt jest taki, że szybko mamy ten efekt, tak jak my to nazywamy, efekt ciepłego piwa, czyli shisha szybko jest ciepła, więc jest mniej smaczne, więc żeby jak najbardziej utrzymać ten chłód, można po pierwsze tą fajkę wsadzić do lodówki, więc będzie zimna, stal trzyma mocno temperaturę, więc będzie wolno się nagrzewało. A druga właśnie dokupić sobie ten zestaw chłodzący. Kolejnym akcesorium jest jakby dedykowany cybuch, całkiem niedawno je zrobili, to są globy. One są po prostu małe, więc że tak jakby zamysł fajki, mała fajka, mały cybuch, wszystko jasne. Następnie mamy szereg różnych ustników w różnych kolorach. Tu akurat wzięliśmy inny kolor, ale pod kolor tego, co mamy tu, możemy dobrać sobie ustnik, więc możemy złożyć bardzo ładny, elegancki zestaw. Kolejną nowością, to parę miesięcy dosłownie jest, jest podstawka L E D. Tu jak włożymy adapter, w tym miejscu wkładamy fajkę do środka. To jest coś tego typu. I w tych miejscach, gdzie są otwory, są laserki. I mamy po prostu podświetlenie laserowe. Wykonane to jest na jakiejś drukarce trzy D. Nie wygląda to super, ale bajerek jest i działa. Sprawdzaliśmy. Tutaj nie ma żadnego zasilania bateryjnego, akumulatorowego, więc trzeba podłączyć pod powerbanka, pod ładowarkę, ale najwygodniej będzie pod powerbanka, no bo nie będziecie ciągnęli przedłużacza do tego, żeby sobie poświecić. Jeszcze jest jedno akcesorium dedykowane, jak widzicie, torba VYRO One. Możemy sobie całość do środka wsadzić. Nie jest to jakoś specjalnie grube, ale jak będziemy uważali, będzie gitara.
Rozłożymy sobie to, złożymy, rozpalimy, zajaramy, pokażemy Wam, jak to się pali. Jak widzicie, stworzyłem tutaj niesamowitą konstrukcję w postaci komina, który zakrył całą fajkę. I już nam fajeczkę mamy rozgrzaną. O, proszę bardzo, tutaj podpórkę sobie wziąłem. I to jest ta fajeczka VYRO One, wersja Novitec. I ona się różni od tych zwykłych modeli tym, że mamy wąż w zestawie, ustnik pod kolor, bardzo to fajnie wygląda. I niektóre właśnie są takie dodatki, to jest kolor Forget Black z akcentami czerwonego, czy pewnie Novitec pewnie ma taki swój kolor, ten czerwony, i go zastosował tutaj. Ale pali się tak samo jak z normalnego VYRO One. Zajarajmy. Wpadł na węgielek. Lepiej, żeby... Dziękuję Ci, Mateuszu. O, przypomniało mi się jeszcze jest jedno akcesorium. Talerzyk, bo ta fajka, jak widzicie, nie ma talerzyka. Może dokupić oddzielnie talerzyk, taki zwykły, stalowy. On gdzieś takie średnicy tu się przykręca i <laughs> mamy talerzyk, bo tak to nie ma. No, zamysł jest taki, żeby fajka była jak najmniejsza, więc... Ale jak ktoś chce, to sobie może dokupić. Wąż mamy, sobie zobaczcie, o, tutaj podłączony, wciśnięty na o-ringach, ładnie siedzi. Jarajmy. Trzeba pamiętać, jak się przedmuchuje, żeby delikatnie przedmuchiwać, bo potrafi nam po prostu woda podejść, bo mamy bardzo krótki korpus, zrobimy dobre ciśnienie, to i mamy zalany cybuszek, więc uważamy. Mm, ale mam pyszności tutaj zaserwowali chłopaki, ale o mnie dbają. Jakiś blondzik, taki niemiecki troszkę. Patrzą się na mnie teraz, czy mi smakuje. Ha! No, w smaku to to nie jest chłodne. Woda się bardzo szybko nagrzała. O, to jeszcze mogłoby się trochę dogrzać. Ale zgodnie z zasadą, im mniejsza fajka, tym gęstszy dym. Tu się to sprawdza. Osiągnięcie maksimum gęstości dymu. Ale coś za coś, pamiętamy o tym, że woda będzie się szybciej nam grzała. Pali się super lekko, czyli to dla osób, które lubią właśnie, nazwijmy to, otwarty ciąg. Jakość palenia bardzo dobra, kompaktowość elegancka. Kupują u nas to klienci głównie właśnie ze względu na gabaryt, czyli szukają fajki podróżnej i bardzo sobie chwalą. I robią się takie enklawy później. Ci, co kupią, z nami podpatrzą, my też takie chcemy i potem takie trzy pięć VYRO One obok siebie stoi i sobie jarają, więc fajnie to wygląda. I to jest ciekawe tylko w przypadku tej fajki takie enklawy się robią.
Tak jak mówiłem, fajny odpowietrznik. Nie ma co przedłużać. Fajna fajka, działa dla osób, które szukają czegoś małego do podróży. Polecam, zapraszamy. Niech będzie z wami. Trzymajcie się.